Dzień dobry moi drodzy. Ten silnik jest już pewnie Wam znany, o motocyklu też słyszeliście. Natomiast dzisiaj pokażę Wam z grubsza kolejnego Voge'a w model 525 DI, DX tudzież DSX. Jeśli przypadkiem macie prawo jazdy kategorii A2, to jest właśnie taki dokument, który pozwala jeździć motocyklem tak zwanym Adventure, bo to jest motocykl Adventure, słuchajcie. Silnik 500 cm3, szprychowe koła i sporo kufrów, co najlepiej świadczy o przeznaczeniu tego motocykla. Tutaj patrzcie, macie taki mechanizm opuszczania i podnoszenia szyby. Pewnie nie będziecie z tego korzystać, ale fajnie wiedzieć, że jest. I tu przycisk, który wielu z Was lubi, mianowicie tak, w tym motocyklu można wyłączyć ABS, prawdopodobnie do kolejnego uruchomienia silnika. A skoro to motocykl typu Adventure, no to oczywiście patrzcie, macie tutaj w pełni regulowane przednie zawieszenie typu upside down. Nie wiem, czy dobrze widzę, ale moim zdaniem to jest porządny zawias firmy Kayaba. A skoro już tu jestem, zaciski firmy Nissin, dwie tarcze hamulcowe typu Wave. Z tyłu również jedna tarcza hamulcowa, zacisk jednotłoczkowy z tego co widzę. No i naprawdę sprawdzone w wielu motocyklach, na wielu szlakach, bardzo wysokiej jakości opony Metzeler Tourance. A spryciarze, to nie można już kamyczków wrzucać komuś do wydechu. A się to odkręcić pewnie. Silnik rzędowy, dwucylindrowy. Brzmi to oczywiście trochę jak VK, taką też ma charakterystykę. 48 koni mechanicznych, a przy 190 kg masy tego motocykla naprawdę nie będziecie narzekać na przyspieszenie. Tak, w takim motocyklu bardzo ważnym wyposażeniem są gmole i crashpady. I tutaj zarówno gmole, jak i crashpady macie w cenie, co należy oczywiście docenić, bo nie trzeba jechać gdzieś do jakiegoś mechaniora, wydawać kasy, tracić czasu w sezonie. Po prostu kupujecie tę maszynę i dostajecie to, co widać. Skrzynia biegów pracuje miękko, pewnie i ma 6 przełożeń. A gdyby ktoś z Was zastanawiał się, Chińczyk, czy to warto, ja nie będę jeździł Chińczykiem. Owszem, Chińczyk, patrzcie, Loncin Motor. To jest jedna z najnowocześniejszych fabryk w Chinach. Dostarcza silniki i różne części, między innymi marce Bmw. Nie jestem pewien, czy KTM-owi, ale nie miejcie wątpliwości, to jest naprawdę najwyższa jakość. Z tyłu amortyzator centralny z centralną sprężyną. Myślę, że do regulacji, ale nie jestem tego pewien.
Klamka hamulca przedniego z regulacją, podobnie klamka sprzęgła również z regulacją. A gdyby Was nagle naszła jakaś potrzeba zapalenia papierosa podczas jazdy, to jak kupicie sobie zapalniczkę, to tu jest gniazdo, proszę bardzo. Na szczęście Voge pomyślał również o gnieździe USB, na przykład do nawigacji. A no właśnie, bo DS525X. Zawsze mam problem z tymi nazwami Voge'a. No patrzę, bo tu nie ma X, tu jest DS525. To też jest fabryczne wyposażenie. Patrzcie, co to robi. Jest przycisk i mamy takie halogeny. To miło, naprawdę. Szanuję. Nad wyglądem chyba nie ma co się rozwodzić, bo po prostu ta maszyna wygląda, no moim zdaniem, nowocześnie. Absolutnie patrząc na ten motocykl nie można powiedzieć, że ale to jest jakiś chiński badziew, bo Voge już nauczył nas, że te sprzęty produkuje coraz ładniejsze i naprawdę bardzo dobrze wykonane. Czy plastiki wibrują? No wiadomo, że troszkę wibrują. Tak to już jest w takich zabudowanych plastikami motocyklach, ale naprawdę ja na tym punkcie jestem troszeczkę przeczulony, ale nie ma to większego znaczenia. Tak to sobie pyrka. Na pewno warto docenić system otwierania kufrów, ponieważ często jest tak, że wkładasz kluczyk, przekręcasz, coś trzeba przycisnąć, podważyć, oburącz, a tu jak jest zamek odblokowany, po prostu podnosicie to, proszę bardzo, kufer jest już otwarty. Także bardzo fajny, stabilny, sztywny kufer. Absolutnie wystarczający poziom. Jeśli wybieracie wersję z trzema kuframi, oczywiście do otwarcia wszystkich kufrów wystarcza jeden kluczyk. Tutaj też kawał miejsca, także możecie sobie spokojnie na przynajmniej weekend gdzieś pojechać. Tutaj tak samo. Pyk, jeden ruch, kufer otwarty. No ten troszeczkę mniejszy ze względu na wydech, ale i tak wystarczająco pojemny. Oczywiście kufry łatwo demontowalne, nie będę teraz tego robił, ale widzicie, tutaj zamek, to się odpina, odhacza z tamtej, odhacza z tej, kufer zdjęty. Na górze tak samo. Tutaj już nie ma żadnych zwykłych żarówek, tutaj są wszędzie LEDy. Tył, przód, bok, wszędzie.
Bok. I też nieraz widziałem w jakichś tańszych sprzętach, że te handbary są fabryczne, ale one często bywały takie bardzo mięciusie, po prostu wydawało się, że jedno uderzenie gałązką cienką i to pęka. Tutaj moim zdaniem jest naprawdę wystarczająco. Test koreczka. No. Lusterka typowo wodżowskie, widać całkiem naprawdę spoko. Natomiast za jakiś czas pewnie bym je wymienił na jakieś fajniejsze, bardziej trwałe, akcesoryjne. Jeżeli chcecie osiągnąć 160 tym sprzętem, to jest to możliwe. Aczkolwiek taka jego prędkość, w której on się najlepiej czuje i po prostu jest super komfortowo, to jest pomiędzy 100 a 130 na godzinę. Jednak takie kufry boczne to dobra sprawa. Dobra, to teraz zobaczymy sobie, jak ja wyglądam na tym motocyklu. Przypominam, 1,88 m wzrostu, raczej długie nogi. Patrzcie, tutaj zwrócę od razu Waszą uwagę, że wsiadanie na motocykl wyposażony w trzy kufry jest naprawdę dosyć trudne i warto mieć to na uwadze, bo nie jedna osoba w ten sposób położyła sprzęt. Potykasz się po prostu o taki kufer i lecisz z motocyklem. Także to. Teraz zdejmę motocykl z stopki centralnej, w którą oczywiście jest wyposażony również fabrycznie. Także kosa i stopka centralna to jest naprawdę bardzo w porządku. No i tak to wygląda, słuchajcie. Moje pierwsze wrażenie jest takie, że ten motocykl mógłby być troszeczkę wyższy, ale to dlatego, że jak mówiłem, no mam te 188 cm wzrostu, chociaż i tak mniej niż Kamil z Fotomotoblog. I teraz tak, kładę nogi na podnóżkach. Tutaj jest wygodnie, kolanami nie dotykam ani do gmoli, ani do zbiornika. Mieszczą się nogi pod zbiornikiem, także to jest jak najbardziej ok. Zahaczam troszeczkę piętą o stopkę centralną, ale to też jest w sumie pierdoła, kwestia po prostu przyzwyczajenia. Jeśli chodzi o kąt ugięcia nogi, jak dla mnie jest minimalnie za ostry. Może dlatego tak jest, że siedzenie w tym momencie jest właśnie delikatnie obniżone, tak podejrzewam. Zresztą zobaczę, spróbuję, może uda się je troszeczkę podnieść i będzie minimalnie lepiej. Czy da się tak komfortowo podróżować? Ależ oczywiście można w 100% komfortowo podróżować. Dobrze będzie miała wasza, zakładam, partnerka, tudzież koleżanka, która będzie siedziała sobie za wami, dlatego że ma zwiększone poczucie bezpieczeństwa, może się bezpiecznie oprzeć o kufer centralny, postawić tutaj swoją nóżkę na podnóżku i bezpiecznie sobie podróżować.
Tutaj fajnie widać takie centrum sterowania, szyba, która jak dla mnie mogłaby być troszeczkę wyższa. Może bym wyposażył ten motocykl dodatkowo w jakiś deflektor, czyli wiecie, co to jest deflektor, takie przedłużenie po prostu owiewki. Myślę, że nie będzie z tym żadnego problemu, bo plastik, z którego jest zrobiona szyba Voge'a, jest na tyle twardy i sztywny, że nic przy większych prędkościach nie powinno latać. Czy można tym motocyklem na stojąco? No można, jak ktoś potrzebuje. Normalnie, gdybym nie wiedział, że to linka, to bym pomyślał, że to sprzęgło hydrauliczne, bo naprawdę działa bardzo fajnie, leciutko. Także słuchajcie, to już kolejny Voge z tym silnikiem, którym jeżdżę i nie wiem, no mi to zupełnie wystarcza. No nie wiem, może gdybym się zastanawiał na jakąś, myślał o jakiejś gigantycznej wyprawie dookoła świata, może bym tego sprzętu nie wybrał, może bym myślał o jakimś sprzęcie, nie wiem, o większej pojemności. Natomiast jeżeli jest to motocykl, który osiąga bez problemu 150 na godzinę, nie wystarczy? Hamulce są wystarczające, nie są to Brembo, to trzeba sobie od razu powiedzieć, ale znowu, no pamiętajcie, że nie wydajecie na motocykl 50 czy 70 tysięcy złotych, tylko niecałe 3 dychy, czy trochę powyżej 3 dych, jeśli właśnie z takim zestawem kufrów. Prowadzi się bardzo przewidywalnie, kanapę ma wygodną, wcale nie jestem zmęczony, a to, że się walnąłem o kufer boczny piszczelą prawą podczas schodzenia z motocykla, <laughs> to już przejaw mojej pierdołowatości. Voge 525 DSX, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Mi bardzo, jeżeli macie ochotę, po prostu mówcie się na jazdę próbną i oczywiście sekcja komentarzy na YouTubie jest dla Was. Na wszystkie pytania postaram się udzielić racjonalnej odpowiedzi. Trzymajcie się, do następnego razu.